Zadanie. Dane są trzy wyrażenia. I widzimy tu wyrażenia, w których występują pierwiastki. Wartości których wyrażeń są mniejsze od 15. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Więc obliczmy. Tutaj w pierwszym przykładzie mamy 2 do potęgi drugiej, to jest 4. Kwadrat z pierwiastkiem się redukuje, więc otrzymamy tak naprawdę samą trójkę, więc tutaj napiszemy 4 razy 3 równa się 12. I tutaj dajemy fajeczkę, ponieważ jest to wynik mniejszy od 15. W kolejnym przykładzie wymnażamy liczby, które stoją przed pierwiastkami. 2 razy 4 daje nam 8. I tutaj pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4, a pierwiastek z 4 to 2. Więc wymnożymy tutaj razy 2 i otrzymujemy 16. Przechodzimy do przykładu trzeciego. Nie wiem, czy widzisz, że można go zrobić w zasadzie na dwa sposoby. Możemy tutaj z pierwiastka z 18 wyłączyć czynnik przez znak pierwiastka, ale wolałbym to rozpisać jako 4 i pierwiastek, który ma w liczniku 18, a w mianowniku 2. I w tym momencie widać, że można tutaj skrócić 18 przez 2 i otrzymujemy pierwiastek z 9. Pierwiastek z 9 to 3. Może tutaj na górze zaznaczę trójeczkę, więc 4 razy 3 to 12. Więc tutaj również zaznaczymy fajeczkę. Odpowiedź pierwsza i trzecia są ok, więc tutaj mamy tylko pierwszą i trzecią odpowiedź. Zaznaczamy odpowiedź B.